Czy wiesz, że kąpiele latem w jeziorze lub w rzece mogą prowadzić do zapalenia ucha u Twojego psa? Objawy zapalenia uszu pojawiają się stopniowo. Na początku mogą być trudno zauważalne, bo są delikatne. Czyli na przykład pies drapie się tylko za uchem, ale nie zwracacie na to uwagi, bo zawsze tak robił. To, co powinno Cię zaniepokoić, to nieprzyjemny zapach z uszu, nadmierna wydzielina z ucha o różnym zabarwieniu, zaczerwienienie małżowiny usznej, przechylanie głowy na jedną stronę, ocieranie głową o meble, dywany i tak zwane trzepanie uszami. Bywa też tak, że pies nie pozwala dotknąć swoich uszu. Jak temu zapobiec? Po kąpielach zawsze pamiętaj o dokładnym wycieraniu uszu, a u ras z uszami zwisającymi wietrz je regularnie poprzez odwinięcie małżowiny usznej na zewnątrz. Pamiętaj też o regularnej pielęgnacji uszu odpowiednim preparatem dobranym do Twojego zwierzaka przez lekarza weterynarii. Ważne, byś zaufał w tej kwestii wetowi, ponieważ sam możesz dobrać zły preparat i zaszkodzić tym samym swojemu pupilowi. W jednym z kolejnych odcinków opowiem Wam o innych przyczynach zapalenia ucha u psów. Do zobaczenia!